Cześć!
Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
I Agatki i Moniki.
Zaczęła się już szkoła i poranne wstawanie.
Wy też musicie się budzić codziennie tak rano.
Możecie nam napisać o tym w komentarzach.
Pamiętajcie też, żeby podbijać nasz film.
No i oczywiście dawać łapki w górę.
A dzisiaj zapraszamy Was na odcinek
Typy uczniów, a poranne wstawanie do szkoły. Taki, który co chwilę zasypia.
taki, który co chwilę zasypia.
Mm, nie, ja chcę jeszcze spać. Jeszcze minutkę, jeszcze minutka. Przecież jest tak wcześnie. Co? Już minęła minuta? Niemożliwe. Dobra, może jeszcze jedna. Co? Już? Znowu dzwoni? No nie, nie wytrzymam. Dobra, może się dzisiaj nie pomaluję do szkoły i będę mogła pospać jakieś piętnaście minut. Dobra, ustawiam. Mm. Co? To już minęło piętnaście minut? No nie, nie wierzę. W sumie przecież mogę nie jeść śniadania. Zjem jakąś drożdżówkę w szkole i zyskam kolejne piętnaście minut. Mm.
Monika, ty jeszcze nie wstałaś, przecież za dwadzieścia minut musisz wychodzić do szkoły.
Co? Co? Za dwadzieścia minut? No nie, chyba mi nie zadzwonił budzik. Nie no, niby dzwonił. Chyba, chyba przysnęłam.
No dobra, no to wstawaj, bo nie ma już czasu.
No wstaję, wstaję, tylko się jeszcze troszkę poprzeciągam.
No dobra, no to zbieraj się, bo się spóźnisz.
Mm, a może jeszcze minutkę?
No Monika, co się dzieje? Przecież budziłam cię przed chwilą, znowu zasnęłaś, wstawaj, szybko!
Ojej, mamo, po prostu tak mi jest ciężko wstawać na początku roku szkolnego. W wakacje codziennie spałam do późna, a teraz się trzeba tak rano zrywać.
No Monia, wiem, że ciężko ci wstawać, ale musisz się przestawić, przecież codziennie masz na siódmą trzydzieści do szkoły i codziennie musisz rano wstawać.
No wiem, wiem, mamo. Dobrze, już wstaję, żebym znowu nie zasnęła.
Pozytywnie nastawiony.
Pozytywnie nastawiony.
O, o, już siódma, nowy dzień! Ale dobrze mi się spało. O, i słoneczko świeci, ale będzie wspaniały dzień. O, i zaraz do szkoły spotkam się z koleżankami i nauczę się czegoś nowego. Aż chce się żyć! O, a dzisiaj W F, może pójdziemy na dwór, może będziemy biegać, a może pogramy w jakąś fajną grę. Zapowiada się cudowny dzień! Ciekawe, co mi mama zrobiła na śniadanko. W sumie jej śniadanka są przepyszne. Na pewno zjem wszystko. No dobra, wstaję. Co będę tak leżeć? Szkoda dnia. Czas rozpocząć ten wspaniały dzień. Co by się tutaj dzisiaj ubrać? Mam ochotę na coś kolorowego. O!
Ta koszulka będzie super! Jest taka optymistyczna, taka jak ja dzisiaj rano. I może te spodenki z kwiatuszkiem. Tak, to jest super stylówka na dzisiejszy fajny dzień. No dobra, i już się ubieram.
Cześć, Agatko, a co ty dzisiaj taka wesolutka? Twój radosny głosik już słyszę na dole od rana.
No ale mamo, czy mam się martwić? Przecież jest tak fantastycznie.
Fantastycznie, przecież jest zwykły, normalny dzień. Idziesz zaraz do szkoły. A i pamiętaj, że dzisiaj zaczynasz y, chodzić na dodatkowy angielski. Co, stresujesz się pewnie trochę?
No co ty, mamo, już nie mogę się doczekać tych lekcji. Bardzo się cieszę, że będę chodzić na te lekcje. Jak byliśmy w wakacje w Słowenii i w Chorwacji, to zauważyłam, że znajomość języków jest bardzo potrzebna, a znajomość angielskiego to już w ogóle podstawa.
No, masz rację, no super, że masz takie pozytywne nastawienie.
No dobra, mamo, już się ubieram. A potem idę na pyszne śniadanko i do szkoły!
Ranny ptaszek.
Ranny ptaszek.
Mm, za piętnaście piąta. To już najwyższa pora, żeby wstawać. Na początku trochę gimnastyki, może parę przysiadów, wymachy rąk. Do przodu, do tyłu, skręty tułowia. Dzięki temu, że rano wstaję, mogę sobie ładnie zaścielić łóżko. No, taki porządeczek to ja lubię. Lubię tak rano wstawać, bo wtedy mogę sobie na spokojnie wziąć prysznic, zrobić poranną toaletę i wybrać sobie jakąś fajną stylówkę. No i jestem już gotowa. Co by tu teraz porobić? Może posprzątam sobie na biurku? Hmm, w kosmetykach już zrobił mi się trochę bałagan. Muszę się tym zająć. Jeszcze tylko spakuję plecak i w zasadzie jestem już gotowa.
Monika, już siódma, a ty już wstałaś?
Mamo, ja już wstałam dwie godziny temu. Pościeliłam łóżko, spakowałam plecak, wzięłam prysznic, zrobiłam poranną gimnastykę i ogólnie posprzątałam w pokoju.
Ale z ciebie ranny ptaszek, no nie wierzę. Ale dlaczego sobie dłużej nie pośpisz? Po co tak wcześnie wstawać?
No jak się rano wstanie, to można sobie zrobić dużo pożytecznych rzeczy. A jak się tak śpi i śpi, to później się nic nie chce robić.
No, w sumie masz rację i cię rozumiem, bo ja też lubię rano wstawać. No, ale żeby o piątej, no to naprawdę podziwiam cię.
Spoko, mamo, to nic takiego. Dobra, idę na śniadanko, a później do szkoły. Taki, który symuluje chorobę.
Taki, który symuluje chorobę. O nie, trzeba znów wstawać do tej szkoły. Jak mi się nie chce. Co by tu wymyśleć, żeby zrobić dzisiaj sobie wolne? Już wiem.
Kto to tak kaszle i kicha? Co się dzieje?
Oj, mamo, Coś się słabo czuję.
Co? Jesteś chora? Przecież wczoraj byłaś zdrowa jak ryba, do wieczora biegałaś po dworze. Poza tym jest tak ciepło.
No wydaje mi się, że to przez to bieganie wczorajsze.
Ale przecież wczoraj wieczorem było cieplutko. No jak mogłaś zachorować?
No tak, ale wczoraj się trochę spociłam i powiewał taki chłodny wiaterek.
No to co tu robić? Zapisuję cię szybko do lekarza, może to jakieś zapalenie oskrzeli.
Do lekarza? Nie, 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 nie trzeba. Jak posiedzę dzisiaj w domu, to czuję, że to mi przejdzie.
No dobra, zobaczymy, co się z tego wyklaruje. Najwyżej zapiszę cię jutro do lekarza, no a dzisiaj zostań w domu oczywiście.
W domu zostać? Tak, chciałam iść do szkoły.
No gdzie do szkoły z takim kaszlem? Zaraz przyniosę jakiś syrop, będziemy się leczyć.
Syropek. Tak, tak, czuję, że on mi pomoże.
Dobra, Agatka, to ty sobie leż, a ja przyniosę jakieś lekarstwa.
Jest, jest! Udało się!
Co? Coś mówiłaś?
A, a nie, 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 nic. Taki kaszel mnie złapał, że musiałam wstać.
A, dobra, dobra, idę po syropek.
Hmm, a może ten kaszel przyciągnie mi się do jutra? To jest myśl. Zły jak osa.
Zły jak osa. No nie, głupi telefon. No i co dzwonisz? Daj mi spać.
Monika,
No co już ode mnie chcesz z samego rana?
co ty taka zła jesteś?
Wcale nie jestem zła.
No, ale słychać całkiem coś innego. Stało się coś może?
Tak, stało się. Musiałam rano wstać, a do tego zaraz idę do szkoły i będę musiała się uczyć. Wszystko mnie dzisiaj denerwuje.
No właśnie widzę, ale może nie warto tak od samego rana się źle nastrajać.
Może i nie warto, ale w ogóle się nie mogę przyzwyczaić do tego rannego wstawania.
No dobra, nie marudź już tak. Wszyscy w twojej klasie muszą rano wstawać i nie wiem, czy ktoś jest aż taki zły jak ty. Chodź na dół, zrobiłam ci śniadanie.
A jakie śniadanie mi zrobiłaś?
No a co? Kanapki ci zrobiłam z sałatą, z warzywami.
A nie możesz się czasem wysilić i usmażyć mi na przykład pancake'ów? Cały czas tylko te kanapki, co za nuda.
Zawsze ci smakowały, nigdy nic nie mówiłaś. No, nie wiedziałam, że to taki wielki problem.
Oj, dobra, mamo, już mnie nie męcz, zaraz przyjdę na to śniadanie. Uzależniony od telefonu.
Uzależniony od telefonu. O, już trzeba wstawać. No ale popatrzę sobie coś jeszcze w telefonie. Ciekawe, czy ktoś mnie pobił w mojej gierce. O nie, spadłam na trzecie miejsce. Muszę to nadrobić. O, jakaś wiadomość. A, to wczoraj do mnie Iza pisała. Muszę jej szybko odpowiedzieć. I może jeszcze jakaś sweet focia?
Agatka, już wstałaś?
Tak, tak, już wstałam, wstałam.
A co ty tak od rana w telefonie? Co tam robisz?
No jak to co? Patrzę, co się dzieje w świecie. Sprawdzam różne wiadomości. Trochę gram, trochę robię zdjęcia.
Ale to nie za dużo telefonu od samego rana?
No nie no, zaraz go odłożę, mamo, spokojnie.
No dobra, to szybko wstawaj, ubieraj się, bo spóźnisz się do szkoły. A ja idę ci robić coś do jedzenia.
No dobra, już wstaję, wstaję. W co by się tu dzisiaj ubrać? To chyba będzie dobre. Trzeba włożyć spodnie. Oj, zapomniałam zdjąć piżamę. To może zacznę od koszulki.
Ojej, ja wzięłam dwie pary spodni. Dobra, idę je odłożyć. Gdzie są koszulki? Szkoda, że nie ma jakiejś aplikacji, która by wybierała ubrania. No dobra, zaraz się ubiorę. Jak już trzymam telefon, to zobaczę dzisiaj, jakie mam lekcje. I spakuję od razu plecak. Jakie ja dzisiaj lekcje mam? Angielski, matematyka, no i jeszcze polski. Dobra, spakowane, biorę plecak. Oj,
Taki, który rano się uczy. Mm. Dobra, dobra, wstaję dzisiaj. Żadnych drzemek, trzeba się troszkę pouczyć. Z rana jest świeży umysł, więc wiedza sama wejdzie do głowy. Dobra, muszę sobie jeszcze powtórzyć angielski, pouczyć się biologii i historii. Bardzo lubię się uczyć z rana, bo wtedy praktycznie wszyscy jeszcze śpią. Agatka nie przychodzi do pokoju i nie pyta się, czy chce się bawić. Mama nie przychodzi i nie mówi: Monika, posprzątaj. Po prostu nikt mi nie przeszkadza i mogę się w spokoju uczyć.
No i co, kochani, jak podobał Wam się nasz dzisiejszy filmik?
Jakim typem ucznia o poranku wy jesteście?
Możecie nam napisać o tym w komentarzach.
Podbijajcie nasz film i klikajcie łapki w górę.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki. Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie.
Ekranie
Wbijajcie naszego Facebooka i oczywiście na mój kanał Monika Olech.
oraz Instagrama.
Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia!
Dzwoneczkiem. Pa!